Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja nazywam się Rafał, a dziś mam dla Was recenzję gry Turbo. Turbo przekazane do recenzji od wydawnictwa Rebel, za które dziękujemy. Jest to gra wyścigowa, gdzie wcielamy się w kierowcę bolidu. No i oczywiście będziemy osiągać tutaj ogromne prędkości, starali się wyciskać e, ostatnie poty z naszej wyścigówki, tak aby pierwszemu przekroczyć linię mety. Także szybciutko zobaczcie, e, jak wyglądają komponenty, jak wygląda przygotowanie, jak wygląda rozgrywka, no i na koniec e, moja opinia o grze Turbo. Zapraszam Was gorąco. Witam Was przy stole, więc przyszedł czas omówić zasady. E, ogólnie skupimy się na tych zasadach podstawowych. Wspomnę Wam za chwilę, jakie dodatkowe rzeczy możemy tutaj sobie używać. Jak widzicie, na początku gry wybieramy sobie planszę i tor, na którym będziemy się ścigać. Mamy dwie plansze, każda jest dwustronna, więc możemy sobie wybrać odpowiednią trasę. Ja Wam pokażę klasycznie na e, mapie U S A. Każdy z graczy wybiera swój kolor i bierze sobie swoją planszetkę e, swojej wyścigówki w swoim kolorze. Następnie będzie musiał dobrać karty w swoim kolorze. One wyglądają w ten sposób. Czyli każdy z graczy będzie miał jakieś karty prędkości. Dodatkowo gracze otrzymują karty ulepszeń w swoim kolorze, trzy takie karty ulepszeń i wtasowują odpowiednią liczbę kart obciążeń, która wskazuje nam liczba tutaj na planszy głównej. Kiedy gracz ma już taką przygotowaną talię, przetasowuje ją i kładzie ją tutaj z lewej strony. Następnie gracze muszą dobrać karty turbo. To również mamy informację, ile takich kart turbo należy wziąć i umieszcza na środku swojej planszetki. Jeżeli gramy już w tej chwili z dodatkiem, na przykład z pogodą, to tutaj gracze spośród wszystkich kafelków losują jeden i umieszczają tutaj w tym miejscu. To będzie determinowało pogodę na całą rozgrywkę. Czyli jak widzicie, będziemy mieli deszczowo i mamy też informację, co się będzie tutaj działo. W tym, w tym wypadku podczas przygotowywania należy wtasować spośród swoich tych sześciu kart trzy karty turbo do swojej talii. Następnie gracze będą mieli w odpowiednim e, sektorze e, dodatkowe chłodzenie. Także tutaj to tam troszeczkę urozmaica nam rozgrywkę. Co jeszcze możemy wprowadzić do rozgrywki? Możemy wprowadzić e, takie karty zaawansowane ulepszeń, inne niż te, które otrzymują na początku. Jeżeli używamy tych kart, tamte ulepszenia podstawowe nie bierzemy. I tutaj mamy różne ulepszenia, które będziemy sobie budować tak jakby naszą wyścigówkę. Będziemy na początku gry przez takie trzy rundy draftować karty, które będą leżały na rynku i będziemy dobierali do swojej talii. Te karty są również prędkościami, ale mają również specjalne, specjalne umiejętności, które personalizują nam naszą wyścigówkę, więc myślę, że to będzie też urozmaicenie, jeżeli chcemy. Jeżeli gramy w mniejszą liczbę osób albo samemu, możemy, jeżeli chcemy zagrać w większą i liczbę wyścigówek, możemy wprowadzić taki tryb Legend. Wtedy będziemy używali takiej specjalnej planszetki Legend.
która, i kart, które będą po prostu takimi e, automatyzowanymi wyścigówkami, które będą poruszały się i będziemy się z nimi starali się ścigać. Ale na razie pokażę Wam ogólny zarys całej rozgrywki, tak w wariancie podstawowym, więc e, zapraszam Was teraz na omówienie zasad. Dobrze, jak wygląda przebieg gry? Na początku gry oczywiście każdy z graczy musi też dobrać siedem kart na ręku i na koniec każdej rundy też będzie dobierał do siedmiu kart. Ale dobrze, jak wygląda każda runda wyścigu? Na początku gracze będą w tym samym czasie mogli wykonać dwie pierwsze czynności, czyli będą na, mogli zmienić bieg oraz zagrać karty z ręki. Gracz, zmieniając bieg, przesuwa swój drążek o jeden lub do, do góry lub do dołu. Jeżeli chciałby poruszyć się o dwa pola, wtedy musi zagrać kartę turbą ze swojej tutaj talii. Następnie gracz będzie teraz zagrywał karty. Zagrywa w takiej ilości karty, jak wskazuje drążek na takim polu. Czyli w tym wypadku gracz musi zagrać dwie karty z ręki. Na ręku gracze będą mieli różne karty, karty, karty prędkości, karty ulepszeń, karty obciążenia i gracz sobie wybiera dwie takie karty. Czyli na przykład gracz wybierze sobie dwie, dwie karty i zakrywa, zagrywa je zakryte. Jeśli wszyscy gracze wykonają tą fazę, przechodzimy do kolejnej czynności. Teraz gracze będą poruszali się wyścigówkami. Zgodnie z kolejnością na torze, czyli zaczynając od wyścigówki, która jest na pierwszym miejscu, gracze będą wykonywali swoje akcje. Czyli odkrywamy karty i poruszamy wyścigówkę. Jeżeli jest to zwykła karta prędkości, ona daje nam odpowiednią wartość. Jeżeli jest to karta obciążenia, gracz będzie dociągał z swojej talii kart e, zakrytych do momentu, kiedy wyciągnie kartę z takim właśnie oto symbolem. Jeżeli nie będzie to taka karta, to wtedy po prostu odrzuca taką kartę, e, nie będzie takiego symbolu, odrzuca ją na stos kart odrzuconych. I ta karta wędruje w tym miejscu, czyli to determinuje teraz jego prędkość. Jego prędkość jest siedem, więc porusza się o siedem pól. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co dzieje się dalej? Gracz będzie teraz sprawdzał, czy ma jakieś e, symbole do wykorzystania. E, oczywiście gracz, który wykonuje swój ruch jako ostatni, tylko ten gracz, jeżeli gramy w pięć osób lub więcej, to dwóch ostatnich graczy będzie mogło skorzystać z tej dodatkowej opcji, która podaje dodatkowe mu im chłodzenie i plus jedne do przyspieszenia. I tutaj gracz właśnie teraz będzie zaczynał swoją kolejną fazę, czyli fazę reakcji. I tutaj gracz będzie mógł wykorzystywać symbole, które znajdują się na jego strefie gry. Zazwyczaj w wersji podstawowej będzie to chłodzenie oraz przyspieszenie. Gracz, aby wykorzystać chłodzenie, Patrzy, ile symboli wskazuje jego drążek na planszy samochodu. W tym wypadku jest to jedno chłodzenie, więc to powoduje, że gracz może schłodzić swój samochód, odrzucając, jeżeli ma na ręku, kartę turbo, bo karty turbo są tylko i wyłącznie można odrzucić z ręki, właśnie chłodząc samochód. Jak widzicie, mamy tu kosz, nigdy tej karty nie możemy sobie zrzucić z ręki. Jedyna opcja to jest schłodzić samochód i umieścić ją w tym miejscu. Jeżeli gracz chce, ale nie musi, może skorzystać z przyspieszenia. I gracz wtedy, podobnie jak w przypadku tej karty obciążenia, zagrywa jedną kartę turbo ze swojego silnika i dociąga kartę z talii zakrytej aż do momentu odkrycia karty z prędkością. I to powoduje, że ma dodatkowe jakby przyspieszenie, czy może poruszyć się o dodatkowe trzy pola w tym wypadku. Teraz gracze będą sprawdzali, czy zatrzymali się za jakąś wyścigówką. Jeżeli gracz zatrzymał się za jakąś wyścigówką albo obok jakiejś wyścigówki, może skorzystać z aerodynamiki. Czyli gracz może w tej chwili poruszyć się o dwa pola dzięki tej akcji. Może to zrobić, ale nie musi, to jest tylko i wyłącznie jego decyzja. Teraz musi sprawdzić, czy przekroczył zakręt. Jeżeli podczas ruchu przekroczy linię zakrętu, którą tutaj widzicie, gracz musi sprawdzić, czy nie, nie wypadnie z tego zakrętu, czy pokona go bezpiecznie. Jeżeli gracz pokonuje taki zakręt, musi sprawdzić teraz, jaka była jego prędkość zagranych kart wraz z kartami e, przyspieszenia, więc to też musimy na to wziąć uwagę. Jak widzicie, mamy tutaj siedem dziesięć ruchów wykonał, dla przykładu. Prędkość, którą można bezpiecznie pokonać tą, ten zakręt, jest to siedem. W niektórych dwa, trzy, na innych planszach wygląda to inaczej. E, więc gracz, jak widzicie, jeżeli miałby siedem lub mniej, spokojnie, nic się nie dzieje, bardzo dobrze pokonał zakręt. Natomiast jeżeli przekroczył taką wartość, musi teraz za każdą różnicę między prędkością zagranych kart a z ikoną na zakręcie odrzucić tyle kart turbo, czyli w tym wypadku miał dziesięć, jest tu siedem, więc trzy karty turbo musi zrzucić ze swojego silnika. Jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że gracz nie będzie miał tutaj kart turbo, żeby pokryć koszt, pokrywa je w takiej ilości, jakiej może. Następnie wyścigówkę należy przesunąć na, zakrę- na przed zakrętem. Gracz tak jakby wypada z tego toru i dobrać jedną kartę obciążenia do swojej talii, jeżeli jesteśmy na jednym, na pierwszym biegu. Natomiast jeżeli jesteśmy na drugim, na pierwszym, drugim, jeżeli jesteśmy na trzecim, czwartym, to aż dwie karty obciążenia. Na koniec przestawiamy swój drążek zmiany biegów na jedynkę, no i niestety będziemy musieli pokonać zakręt ponownie. Na koniec gracz może to wykonać i ten krok nie jest obowiązkowy, może odrzucić z ręki e, karty.
Tak, aby po prostu dobrać sobie w kolei ostatniej czynności do siedmiu kart. Jeżeli jakieś karty mu się nie podobają, może je odrzucić. No i później dobiera do siedmiu kart i kolej przychodzi na kolejnego zawodnika, który jest drugim z kolei i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i gramy tak, moi drodzy, do momentu, kiedy któryś z graczy pokona yy, linię mety, odpowiednią liczbę okrążeń, które się umówimy. Może to być jedno, dwa, kwestie, jak długo chcemy w tą sobie grę pograć. I także tak prezentuje się gra Turbo na stole. Ok, moi drodzy, gra Turbo. Pokazałem Wam, jak w nią się gra. No i muszę Wam powiedzieć, że mi się grało w tą grę bardzo przyjemnie. Naprawdę jest to przyjemna gra wyścigowa. Nie wiem, czy nie jedna z lepszych, jakie do tej pory grałem. Naprawdę jest tutaj sporo do pokombinowania. Mamy rękę, którą musimy zarządzać i odpowiednio zagrywać karty. Mamy biegi, którymi decydujemy, ile kart zagramy, czyli jak szybko poruszymy się naszą wyścigówką. I tutaj gracze muszą nieźle wyważać tutaj momenty, w którym miejscu znajdują się na planszy, czy jeszcze nie w tej rundzie pokonywać zakręt, poczekać chwilkę, bo nasza prędkość będzie za bardzo, za szybka i wypadniemy z toru. Czy jednak zaryzykować i skorzystać z kart turbo i wysunąć się na prowadzenie. Mamy fajne efekty, na przykład takie jak chłodzenie naszego silnika, czy efekt aerodynamiki. Możemy to wykorzystać i kiedy jesteśmy za przeciwnikiem, bo obok, przesunąć się o kolejne pola. Także tutaj gracz cały czas musi kombinować, czy jest on w danej chwili adekwatne użycie danej umiejętności. Podoba mi się w tej grze, że mamy dodatkowe moduły, takie jak garaż, który powoduje nam personalizację tak jakby swojej wyścigówki. Każdy z graczy wtedy będzie miał troszeczkę inną talię i będzie mogli korzystać z tych kart garażu. Mamy również karty pogody, kafelki pogody, które determinują nam troszeczkę zmianę ilości kart na przykład, czy dodatkowe jakieś efekty w momencie kolejnej jakiejś fazy. Czy mamy również z wyścigi z legendami, gdzie używamy do jednoosobówki, a nawet do wieloosobowej rozgrywki, kiedy chcemy mieć troszeczkę więcej wyścigówek na, na planszy, na torze, żeby było ciaśniej, możemy skorzystać z tego modułu. Super! Mamy również mistrzostwa, także możemy sobie rozegrać mistrzostwa. No jest tego naprawdę sporo, więc tutaj gracze w każdym kierunku mogą sobie tę grę rozwijać i to mi się podoba. Podoba mi się również wykonanie. Wykonanie naprawdę jest bardzo piękne. No tutaj Days of Wonder, Rebel, no tutaj nie ma nic do gadania. E, rewelka. E, można narzekać, że wyścigówki są dosyć małe. Niemniej jednak rozumiem decyzję zrobienia takich małych wyścigówek, żeby one się po prostu zmieściły na tym torze, bo plansze by były naprawdę przeogromne i tak same plansze są już naprawdę bardzo duże. Graficznie też jest bardzo fajnie, przyjemnie, e, naprawdę, no tutaj Days of Wonder, wiadomo o co chodzi, no super. Instrukcja jest bardzo króciutka i te zasady nie są skomplikowane. Jak widzicie, one nie, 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 nie są jakieś mocno zaawansowane. Niemniej jednak instrukcja Nie podoba mi się. Pod takim względem, że nie ma tam żadnych przykładów, no jest jeden, ale nie ma jakichś przykładów, jak te wyścigówki się poruszają, żeby to jakoś pokazać. Wizualnie pomaga początkującym graczom, którzy w, dopiero chcą zagrać w jakąś grę, ogarnąć, o co chodzi. Bo naprawdę to, to te zasady nie są skomplikowane, ale na przykład takie wsiąść do pociągu ma więcej przykładów niż ta gra, a moim zdaniem ta gra jest bardziej rozbudowana niż takie wsiąść do pociągu. Niemniej jednak, kiedy ogarniemy zasady, naprawdę będziemy się bawili świetnie. Czas gry to jest godzinka, więc przy go- takiej godzince naprawdę jest sporo emocji, kiedy wyprzedzają nas przeciwnicy, kiedy mamy na kartach, na ręce karty, które po prostu musimy odpowiednio wykorzystać, żeby jakoś na tym torze wyjść na to prowadzenie. No cały czas musimy kombinować. No to jest świetne w tej grze, także mi się to podoba. Jedyny minus, który tutaj nie podoba mi się w tej grze i za, może w zabiegu wydawcy, jest to, że ewidentnie w wyprawce są miejsca już na dwa, dwie dodatkowe wyścigówki na drążki zmianów biegów, czyli już szykuje nam się jakiś dodatek. I nie podoba mi się to, że zostało to wycięte po prostu z gry podstawowej. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy kosztem pójść, zwiększeniem kosztu gry, czy po prostu skokiem na kasę, ciężko mi to powiedzieć. Niemniej jednak i tak jest sporo, bo możemy grać tutaj w sześć osób, a, a w niedługim czasie pewnie i w osiem. Także to jest naprawdę fajne, że możemy w dużym gronie sobie w te wyścigi pograć. Także Turbo naprawdę przesympatyczna gra wyścigowa, naprawdę mi się ona podoba. Jeżeli jesteście fanami wyścigówek, na pewno po tą grę sięgniecie. Jeżeli jeszcze nie graliście w jakieś gry wyścigowe, to myślę, że Turbo tutaj będzie fajnym, e, fajną grą, którą sprawdzicie, bo naprawdę ona się spisze zarówno w grupie osób zaawansowanych, którzy już troszeczkę grali w planszówki, ale również osoby, które jeszcze w planszówki może nie grają tak dużo, dopiero zaczynają, też tutaj gra będzie odpowiednia. I myślę, że Days of Wonder właśnie takie gry tworzy dla różnych kategorii wiekowych i zaawansowanych. Naprawdę to mi się w tej grze podoba. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia, do następnego razu. Hej!